Anna Senkara była prowadząca mistrzowskie pojedynki Eternal Glory, zabiera głos. Odpowiada na komentarze Doroty Rabczewskiej o Radosławie Majdanie, krytykując jej sugestie o jego wieku i kondycji. Przygotujcie się na interesującą wymianę zdań, argumenty Senkary i dalszy rozwój tej medialnej dyskusji. Anna Senkara, która była twarzą pierwszej edycji popularnego programu telewizyjnego Mistrzowskie Pojedynki Eternal Glory, zabrała głos w sprawie ostatnich uwag Dody. Wokalistka nie szczędziła słów krytyki pod adresem swojego byłego partnera, Radosława Majdana. Jednak Dorota Rabczewska na tym nie poprzestała i podkreśliła, że Radosław w swoim wieku nie powinien poddawać się takim emocjom. Te słowa nie umknęły uwadze Anny Senkary, która miała okazję doskonale poznać Radosława Majdana dzięki współpracy przy mistrzowskich pojedynkach Eternal Glory. Z pełnym zaangażowaniem odniosła się do opinii piosenkarki, mówiąc: Radosław w żadnym wypadku nie jest podstarzały. Co to właściwie znaczy, że ktoś jest podstarzały? Czy to oznacza, że ma problemy z poruszaniem się? Absolutnie nie, zwłaszcza w przypadku Radka. Jego forma jest godna podziwu. W programie doszedł naprawdę daleko, co jest świetnym dowodem na jego dobrą kondycję. Miałam okazję trenować z nim w naszej willi i choć może to brzmieć dość zabawnie, to prawda. Ćwiczyliśmy wspólnie, co zostało nawet uwiecznione na filmie. Senkara również odniosła się do insynuacji Dody dotyczących rzekomej słabnącej pamięci Majdana, na co zwróciła uwagę ta ostatnia, nawiązując do obecnego męża Małgorzaty Rozenek. Odnosząc się do tych zarzutów, Anna zauważyła, jeśli chodzi o problemy z pamięcią, to kiedy podczas programu padały instrukcje do wykonania na torze, Radosław zawsze wiedział, co ma zrobić. Jeśli tak wygląda podstarzałość, to z dumą chciałabym, aby każdy Polak mógł się takim stanem cieszyć. Po prostu, jeśli to jest podstarzałość, my jesteśmy prawdziwymi mistrzami świata. Senkara zdecydowanie obroniła dawnego uczestnika, podkreślając jego doskonałą formę i świetną kondycję fizyczną.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.